Halo? No ale na... A, czekaj, bo muszę tu sobie.
Halo.
Dobra, już, już. Spokojnie. Czekaj, bo kolega coś napisał. Okej. No to ty chcesz to Nocturno, tak? I co mi za nie dasz?
<clears throat> Dwa garłacze Legacy.
Garłacze nie, coś innego.
Dwa grabarze Legacy.
Na dwa żywioły? Czy jeden na dole?
Co jeden na dole.
Nie, to mam takich sporo.
To co chcesz?
No nie wiem, no zaproponuj coś. Może jakąś broń białą?
Mogę ci dać kuszę Legacy.
A masz jakąś broń białą Legacy na przykład? Albo modowaną? Na przykład taką Masamune na dwa żywioły?
Mam.
O, no to ja bym chciał taką Masamune. Ty chcesz tego Nocturna.
No i git. Tak.
Tylko skacz z budowaniem.
Mogę skakać.
Z budowaniem.
A co zrobię, jak będę skakał z budowaniem czy bez?
No to wtedy mnie nie będziesz mógł wywalić. A jak skaczesz normalnie, to możesz mnie wywalić.
Nie, nie mogę.
Dobra, skacz z budowaniem i tyle.
<laughs> Spoko, luz.
Dobra. Okej.
Wtedy to nie.
Aha. Fajnie, że nagrałem to, nie?
<laughs> No to co ci da to nagranie?
<laughs> No, że dostaniesz rangę skamer. Ej, ale czemu wy tak skamujecie?
No to ludzi.
Jakby no...
No to jest kitem.
Naprawdę wy nie macie broni?
Zarabiam na tych debilach, jak ty na przykład, to wiesz.
No ale czemu nazywasz mnie debilem? Po prostu jestem graczem, który sobie gra i traduje się.
No bo nim jesteś, no nie wiem, no naucz się mówić R.
Wiesz, trade jest stworzony po to nie, żeby skamować ludzi, tylko żeby, wiesz.
Spoko, spoko, nie pytałem.
Dobrze, super. Ty jesteś dzieckiem, bo nie potrafisz normalnie zdobyć broni, tylko musisz skamować innych ludzi.
Nie no, zaszczekaj ładnie, to ci oddam. Jakbym nie był dzieckiem, to bym tak do siebie nie gadał. Zaszczekaj ładnie, to ci oddam.
Co ty chcesz? Dobra.
No zaszczekaj ładnie, to ci oddam, nie?
Co ty powiedziałeś do mnie? Zaszczekaj ładnie?
Zaszczekaj ładnie, to ci oddam, kundelku.
Dobra.